I used to have a simple life. Whatever needed doing round the farm, I'd do it. <laughs> Being the eldest son, it's tough. But at least we had a living, and our plates were never empty. Then, the war came. I lost everything overnight. The last thing I remember is father pushing me away, yelling for me to run, to live. At first, I didn't know what to do. Then, I remembered. A story my mother once told me. A story about my uncle, Jordan. He made a modest fortune up north, in a peaceful valley far away from the war. For weeks I held on to that thought, until the valley from my mother's stories. I could see it. This is where I can start a new life.
I witam wszystkich bardzo serdecznie w nowej serii z Medieval Dynasty na tym kanale. Tak, trochę mnie nie było. Ale wy, wybaczcie za to, mam nadzieję, że nikt się tutaj nie pogniewa. I od razu przechodzę do tematu, to gra jest bardzo przyjemna. Taki prościutki survival. Może się tak wydawać, aczkolwiek do końca tak nie jest, ale ma swój taki trochę średniowieczny klimacik i chodzi nam i chodzi w niej przede wszystkim o to, żeby zbudować wioskę, przetrwać zimę na przykład, czy starcie z innym zwierzem, założyć rodzinę. I później, co ciekawe, po naszej śmierci, gdy ta nastąpi, nasz potomek będzie kontynuował nasze dzieło. Tak więc, no pierwsze co musimy zrobić, to jak zawsze, no jakiś quest na początek musi być, no jak tutaj w prologu było powiedziane, no nasza rodzinka nie żyje, bo wojna, mm, przynajmniej nie zaraza. No i musimy znaleźć yy, teraz jakiegoś naszego wuja. Czy nam się to uda? No zaraz zobaczymy. Tak trochę <laughs> słabo, że się wpierniczamy komuś w rozmowę, no ale cóż.
No, nie mam całego roku, żeby tutaj przesiedzieć. Witaj nieznajomy, co sprowadzasz się do naszej doliny. Nie wyglądasz ani na pielgrzyma, ani na handlarza. Nie, nie jestem. Nazywam się Racimir i przybyłem z południa, szukając mojego wuja Jordana. Czy jak tam to się czyta? Witaj nieznajomy, co sprowadził do... Co? Mm, trochę zbagowane, spoko. W jego rodzinnych stronach nazywaliśmy go Jordan Lisak. Nie wiem, co to jest, ale mniejsza z tym. Jordanach? Tak, opowiedział mi ktoś w swoim życiu nad rzeką. Kiedyś. Dobra, mniejsza z tym, nie będę się z... tutaj zagłębiał w czytanie, bo przychodziłem tu już kilkanaście razy. No i jakby to powiedzieć, no rozmowa była taka, że w dużym skrócie <clears throat> nasz wujek zginął parę lat temu. No oczywiście dorobił się majątku, nie jaki tam był, no. Yy, nawet tam jakąś karczmę postawił, w której niby mogliśmy się zatrzymać, ale jak to się okazuje, no nie ma nic <clears throat> takiego yy, wspaniałego, bo to jest średniowiecze i już większość osób o tym zapomniała, z, o tym gościu, o tym naszym wujku, z wyjątkiem tego tutaj <clears throat> ziomeczka, u którego będziemy sobie misje robili. Czy różne misje i później pojawił się jeszcze jeden, drugi ziomeczek. No taki bardziej nasz kumpel, ale mniejsza z tym. No więc tak. Mm. Już od samego początku musimy wybudować naszą wioskę. Co do tej rozmowy, wracając do niej, bo chyba nie dokończyłem wątku. To dostaliśmy młotek, drobny poradnik, co gdzie znaleźć. Właściwie chyba odnośnie tylko trzciny, czy tam tak zwanej słomy. O, kamienie mi się na pewno przydadzą. Drobniutki poradnik plus kilka <clears throat> ciekawych rzeczy, właściwie jedną rzecz, którą jest młotek naszego wuja, który się do tej pory nie rozpadł. Ile ja tam mam tych kamieni? Trzy kamienie. Dobra, myślę, że w zupełności by mi dwa wystarczyło, ale mniejsza z tym, dobra. <clears throat> Musimy sobie w międzyczasie skrafcić siekierkę. Tak, to jest... <clears throat> Animacje tutaj trochę są toporne, ale mniejsza z tym. Eee, dobra, no to jest w ogóle gierka w fazie alfy, więc tutaj nie będę się tych animacji czepiał. O, i mamy tutaj jakieś przedmioty leżące sobie. Deseczki weźmiemy. Czy ten wóz da się jakoś podnieść? No niestety wziąłem jeszcze jeden kamień, którego zbytnio nie potrzebowałem, ale mniejsza z tym. No i tak, musimy jak najszybciej postawić naszą wioskę. Zaczynając, zaczynając od naszego domu, który raczej nie będę robił go <clears throat> kimś mega wykokszony. Postawię pierwszy lepszy dom, żeby tylko jak najszybciej pociągnąć z fabułą do przodu, bo początek, no nie będę ukrywał, jest nudny, polega na rozbudowie, gadaniu z wieśniakami. No właściwie no to jest e, praktycznie cała gra. Rozmowa, gadanie z wieśniakami, roz, rozbudowa, gadanie z wieśniakami i tak dalej, i tak dalej. W międzyczasie coś, jakieś nowe rzeczy sobie odblokujemy. Dobra. <clears throat> Jeszcze z tym pora postawić nasz pierwszy dom. Tam jeśli z tego co pamiętam, to potrzebujemy chyba pięć, tam sześć kłód, żeby móc w ogóle szkielet postawić, także no trochę nam tutaj zajmie to wybudowanie domu, ale nie będę budował go już całego z takich kłód, tylko wybuduję go z patyczków i co najwyżej na jesieni go ulepszę, jeśli będę miał taką możliwość, lub na wiosnę. Aczkolwiek przydałoby się <clears throat> jak najszybciej postawić nasze domy jak najlepszej jakości. Ale nie wiem, czy na samym początku rozgrywki jest to po prostu opłacalne. Mi się wydaje, że nie, bo tu jest za, zdecydowanie to jest za dużo zbierania materiału i wolałbym przykład nająć naszego, czy nająć do, nająć do pomocy jakiegoś wieśniaka, czy inaczej mm, zatrudnić pomocnika. No i niestety jestem trochę przeciążony, jak tam widzicie w dolnym pasku. I trochę mi tutaj spacerek zajmie, aczkolwiek tutaj mogłem przez moment postawić nam dom. Fajnie by było, gdybym, gdybym to mógł już zrobić, ale chyba nie mogę. O, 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 o. Może nie będzie zbyt ładnie postawiony względem mm, tego. Względem drogi, ale względem, względem kierunku świata już lepiej stoi. <laughs> Dobra. Mm, pomińmy to i teraz tak, musimy sobie ten młotek naszego wuja, który utrzymaliśmy od tego ziomka, z którym gadaliśmy, który tak przy okazji nazywa się Ungist, umieszczamy sobie w ekwipunku. <clears throat> A jest delikatnie uszkodzony, więc spoko, i budujemy. Tak, tak wygląda budowa. Napierdzielanie młotkiem w ten. No w sumie zostawię to drzewo, bo fajnie wygląda. Patyków trzeba więcej, dużo więcej chyba. Ale mniejsza z tym. Hmm. Jeszcze trochę kłód dozbieram. Nam będzie na pewno brakowało. Później jeszcze słomy, znaczy trzciny z nad rzeki. A, to przecież tu jest wycięte drzewo. To też zaraz będzie... A nie, dobra, przecież ja tu wycięte drzewo zebrałem, nieważne. I jeszcze... <clears throat> Jeszcze raz. No, jeśli chodzi o realizm gry, to może nie jest jakiś, jakaś ultra realna, ale Nie jest z tym źle. Na przykład mm, brakuje mi na tego, że można wybudować studnię i z niej czerpać wodę, bo powiedzmy picie wody z rzeki, co jest właściwie <clears throat> na początku bardzo potrzebne, żebyśmy w ogóle przeżyli. Mija się trochę z celem, bo jak wszyscy dobrze wiemy, no taka woda jest trochę brudna i może w średniowieczu ludzie byli trochę bardziej odporni na tego rodzaju syf, także tak w dzisiejszych czasach no napicie się wody z rzeki może się skończyć wizytą nawet w szpitalu czasami. Już nie mówię, że dokładnie z każdej rzeki, no ale no to nie jest zbyt mądry pomysł, a tutaj no nam nic się nie dzieje. <clears throat> Więc możliwość zrobienia jakiejkolwiek studni moim zdaniem jest całkiem spoko pomysłem, tylko że najpierw taką studnię musieliby twórcy dodać do gry, co mam nadzieję, że kiedyś się stanie. To naprawdę by urozmaiciło grę. Tak samo nie wiem, nie, właściwie nawet nie wiem, czy tutaj można bimber pędzić, czy coś takiego, bo to też w pewnym stopniu mm, pomagałoby się i nawodnić, i oczyszczało wodę w, od różnych drobnoustrojów. <clears throat> Że tutaj jeszcze no twórcy mają troszeczkę do zrobienia, ale trzymam za nich kciuki, bo grę rozwijają, wydaje mi się, naprawdę dynamicznie i nie mam się o co przyczepić. Więc myślę, że wszystko, czego teraz brakuje, niebawem się pojawi. W ogóle gra jest jeszcze w fazie alfa, więc no dużo się w niej może zmienić, naprawdę. Dobra, i znowu mi kłód brakuje. Teraz wiecie, dlaczego tak bardzo nie chcę <laughs> budować domu od razu z kłód całego? Bo to jest po prostu nieopłacalne, zbyt dużo to zajmuje. I wolałbym się skupić na jak najszybszej rozbudowie wioski, żeby po prostu nie musieć zbierać tego wszystkiego tak ręcznie, bo to jest mm, naprawdę, jakby to powiedzieć, no przejmujące i zajmuje strasznie dużo czasu, zwłaszcza jak mamy ten niski limit, czy nie jesteśmy zbyt silni, możemy na przykład tylko trzydzieści pięć kilogramów nieść. Swoją drogą, no <laughs> te belki mogłyby ważyć spokojnie jedna te trzydzieści parę kilo. Dobra, no przynajmniej aż tak bardzo twórcy się realizmu nie trzymają. Teraz zamiast wyciąć kolejne drzewo, nazbieram sobie trochę trzciny, no i przy okazji mam informację, że <clears throat> nawodnienie jest sprawą kluczową, no to się nawodnimy.
Z rzeki, bo czemu nie? Dobra. No i zbieramy trzcinę. Nie wiem, ile jej potrzeba. No, zbieram tak na wszelki wypadek z pięćdziesiąt sztuk, bo prędzej czy później tak mi się przyda. No i przy okazji zaraz spróbuję trochę sobie kasy zarobić, tylko nie wiem na czym. Chyba na sprzedaży kamiennych noży można zarobić dobrze na początku. Albo siekier, w sumie nie wiem, co będzie tańsze. Noże czy siekiery. I będę musiał zrobić pole. Chyba raczej hmm, poletko kapusty na początek, bo to wcale nie będzie proste. Tylko żeby zrobić takie poletko, to muszę też upolować parę zwierzynek, więc trochę mi tu zajdzie. Ale będę zbierał kamienie przy okazji. No i już mamy tyle, ile chciałem, a troszeczkę więcej tej naszej słomy i zbiorę jeszcze jedno, czy zetnę jeszcze jeden klon, bo czemu by nie? Pyk. A, dobra, przewraca się czy się nie przewraca? Niezbyt się chce przewrócić. Nie, tutaj trochę jest słaby, bo na przykład nie mamy dźwięku od uderzenia drzewa o ziemię. Przydałoby się jakoś poprawić. No, myślę, że programistycznie nie byłoby to ciężkie do wykonania, powiedzmy. Hmm. Można by zrobić wydarzenie, że jeśli hitbox drzewa dotknie hitboxu ziemi, no to leci dźwięk, ale może jest z tym jakiś problem, bo jeszcze tego nie ma, więc może nie jest to takie łatwe. Też mm, gierka jest na Unrealu chyba, więc e, jeśli chodzi o Unreala, to nie mam praktycznie w ogóle wiedzy, jak co tutaj robić, ale mniejsza z tym, myślę, że byłoby w ten czy inny sposób do wykonania i nie byłoby to zbyt jakieś tam e, ciężkie. Tak e, w ogóle to patrzcie, co się stanie. Pusty dom. Jej, mamy piecyk, mamy skrzynię, mamy trzy łóżka! Swoją drogą ciekawe, skąd ta skóra się tu wzięła. No to też można by poprawić, że nie wiem, na przykład proste palenisko, w sensie zwykłe ognisko i trzeba na przykład garnek znaleźć, czy tam kocioł, żeby takie coś zrobić, żeby trzeba było skrzynię kraftować, żeby łóżka trzeba było kraftować. Na początku moglibyśmy spać po prostu na ziemi wysypanej słomą i tyle, nie? Ale mm, nie będę się czepiał, bo swoją drogą gierka jest, jak już mówiłem, dopiero się wszystko zaczyna. Jeszcze sobie podjem za chwilkę, odłożę żarcie do tego. Mm, odłożę żarcie do skrzyni, żeby mi tutaj nic nie żyło. I tak, no co nam tutaj podpowiada mm, nasz y, dziennik wydarzeń, to musimy sobie w dużym skrócie postawić pułapkę na... Chociaż kłoda mi się przyda. Musimy postawić sobie pułapkę na króliki. Nie ma sprawy.
<clears throat> Dobra, już stawiamy, już stawiamy. Sorry, że tak trochę bokiem idę, ale nie bardzo można wtedy myszką skręcać. Jak coś wybieramy pułapkę, postawię sobie tutaj i będziemy ją od czasu do czasu odwiedzali, żeby złapać, czy wyciągnąć zwłoki królika, bo niestety żywych królików nie można łapać i nie można robić też hodowli, co moim zdaniem jest troszeczkę bez sensu. Hmm. Co do kłód, to sobie zetnę jeszcze jedno drzewo, bo potrzebuję sporo materiałów na włócznie, bo jednak <clears throat> jakby to powiedzieć, no nie jestem tak wybitny w tą grę, że jedną włócznią drewnianą zabiję jelenia, tylko ja potrzebuję... Hmm. Ciekawe, a dobra, uderzyło w drugie, no, zatrzymało się na drugim drzewie, spoczko. Zrobimy sobie kilka włóczni, no w sumie zrobię tyle włóczni, ile tylko będę mógł ich zrobić, bo one mi się na pewno przydadzą w polowaniach, nawet jeśli mm, ich nie wykorzystam do końca. Mm, nawet jeśli do końca nie wykorzystam, to jednak będę miał zapas i będą mi się przydawały, więc włócznie jak najbardziej na propsie. Spróbuję też sobie jak najszybciej zarobić na łuk. Tylko problem może być kraftowanie strzał. No to nieważne. I jeszcze nóż. On jakiś tam, nie no, jednak ma jakąś cenę w craftingu, także... Hmm. A na szczęście, ale szczęście jest takie, że on zbyt dużo nie schodzi, a kosztuje ile? Siekiera trzydzieści, a nóż trzydzieści. No kosztuje praktycznie tyle samo co siekiera. Więc dobra, ciekawe co teraz zrobić. Upoluj dzikie zwierzę, przetrwaj sezon, dobra, czyli upolować dzikie zwierzę. To na trój, włócznie na trójkę, nóż na czwórkę i lecimy w pole. Znaczy <laughs> małe polowanie sobie zrobimy. Tylko nie wiem, co tutaj można upolować zbytnio. No i to, tą miejscówkę wybrałem dlatego, że jest no, w takim dość komfortowym miejscu na mapie. <clears throat> Mamy blisko wioskę, do której będziemy musieli co roku chodzić, żeby opłacić podatki. Yy, kopalnia, z tego co pamiętam, jest gdzieś tutaj jedna. Druga jest pomiędzy tymi wioskami gdzieś w tym miejscu chyba. Nie jest jakoś tak specjalnie daleko. Mamy gdzieś tutaj blisko mm, też inne złoża, które będą przydatne i dużo zwierzyny, także mm, Jeśli chodzi o to miejsce, to wydaje mi się, że jest ono bardzo dobre do rozpoczęcia swojej przygody z Medieval Dynasty, więc to pasuje, tylko teraz potrzebuję złapać jakieś grube zwierzę, które mi tutaj cały czas hasa. Nie chcę królika, ja chcę grube zwierzę. Ja chcę dzika, ja chcę dzika, jesteś dzikiem. <laughs>
Jestem dzikiem!
I chyba go nie trafiłem nawet. Teraz na pewno go nie trafiłem. Wow, widzicie go? Zdrowie, spoko. Prawie dzik mnie zabił. Nie no, może nie prawie, ale mówiłem, że trzeba więcej tych yy, dzid brać. No to, to jest dobry pomysł. Mi się wydaje, czy tutaj leżą jakieś grzyby w ziemi, tak jako teksturka. To są bardziej liście. O, szyszki są. <laughs> Harcerze by, byliby w niebo wzięci. Dobra, musimy jeszcze naszą, nasze dwie dzidy zebrać. Leżące gdzieś w krzaczkach, a tak w ogóle mam taki fajny zmysł do szukania różnych rzeczy i dlatego powiedzmy można sobie łatwiej yy, znaleźć nasze zwierzę, które biega z wbitą dzidą, także tutaj jest spoko. Mamy przetrwać sezon, mam nadzieję, że to nie jest cały rok. Dobra, włócznie też mamy. Żadna tutaj nam nie leży, żadna, więc okej, spoko. No, zbieram trochę więcej tego mięska. Jeszcze tak jedno zwierzątko do ubicia by się przydało, chociaż nie wiem. Albo po prostu pozbier... O, liska można sobie utłuc. Później poszukam babki lekarskiej. Biedne zwierzę. Nie no, żartuję, lisy to szkodniki. Czy z jednej strony szkodniki, z drugiej strony nie, bo na przykład tępią gryzonie. I bażanty, które wpierniczają <laughs> ludziom ogródki. Tak więc no, z jednej strony lis to szkodnik, z drugiej strony pomocnik, także no, ciężko się tutaj zdecydować na cokolwiek. Hmm, jeszcze nie mam wszystkich zmysłów wyćwiczonych, ale powiedzmy kamienie będę zbierał ze względu na to, że mogę z nich wykrafcić noże, które będę mógł później sprzedawać i będzie fajnie. Znowu słyszę jakieś zwierzę. Czyżby tutaj coś było? Tak, gdzie? Tutaj mamy liska. Patrzcie. Ło. <laughs> Widzieliście to?
Trzeba było go z siekiery zawalić. Dwie dzidy w niego weszły? Chyba weszły. Dobra. Trzeba będzie się przekimać w domku, żeby trochę zdrowia odzyskać, ale no jak widzimy tutaj zbliża się już wieczór dnia pierwszego, także chyba będziemy wracać powoli do naszej chaty. Rozpalę ogień, upiekę trochę nasze mięsko i położę się spać i zobaczymy się yy, prawdopodobnie w następnym odcinku, bo tutaj doba trwa około dwudziestu minut, także dwudziestominutowe odcinki myślę, że w zupełności wystarczą. Ojojoj. Trochę tnie, trochę tnie, ale nieważne. Zazwyczaj tak jest czasami, że yy, od czasu do czasu spadną F P S, no to jest faza alfa, także nie ma się tutaj wersja alfa, także nie ma tutaj się o co yy, przywalać, jeśli chodzi o jakieś spadki. Muszę sobie tylko ognisko zrobić. Prościutkie ognisko mi w zupełności wystarczy. Rozpalimy ogień. Dobrze. Upieczemy dwanaście mięska. Jeszcze lepiej. No tutaj głód e, może nie spada jakoś ultra szybko, ale też potrafi to być wkurzające, jak e, na jakiejś dłuższej wycieczce, no po prostu głodujemy i tracimy trochę zdrowia, bo zapomnieliśmy ze sobą zabrać kotlecika. A też jest denerwujące to, że mm, taki kawał mięcha, widzicie jakie to jest wielkie, nie? Daje nam tylko sześć, yy, dodaje nam plus sześć do jedzenia. I to jest trochę, jakby to powiedzieć, no dla mnie przykre, ale mniejsza z tym, no tak jest, może kiedyś będzie dodawało więcej, za to trudniej będzie mięso zdobyć, także myślę, że to też byłoby zmiana jak najbardziej na plus. No i co, no, jakie plany na jutro? No, zobaczymy, zapewne pójdę sprzedać nasze noże, które wykrawcę dopiero rano. No, w międzyczasie będę się tutaj powoli z wami żegnał. Jeśli wam ta seria się spodobała, to wiecie co robić. Ja nie będę tam mówił. Także wielkie dzięki za obejrzenie tego odcinka do końca. Trzymajcie się do następnego. Cześć.